Wymagane ponowne uruchomienie. Ja nie chcę nic teraz, stary, ponownie uruchamiać. Wyłącz to po prostu i puść mi intro. Zauważyłem, że w postępach przecież mamy aż 3 punkty do rozdania, boss festiwalu bądź też umiejętności. Co to tu jest? Zdobędziesz w wyniku więc popisy w powietrzu. Może nie tyle, ale zobaczmy, tu jest drift, tu jest hity festiwalu, DJ będą częściej puszczać przeboje. I to jest spoko, bo fajnie, bo za to można dostać naprawdę fajne rzeczy, więc odblokujemy tą zaletę, a potem tą. Tutaj. Właśnie, to potem, tylko trzeba nazbierać jeszcze 2 punkty. Ja wracam, to na 100%, samochody, wracamy do salonu. Zaraz sobie będziemy grać 2 wyścigi, te uliczne, żeby odblokować tam dostęp do tych nowych rzeczy, które, czy która, nie, jakoś tak, są całkiem fajne, przynajmniej mi się podoba. Tutaj AMC Javelin AM Max, to kosztuje 35 tysięcy. No nie wiem, czy wylosowałem jakąś fantastyczną furę. W ogóle co z mojego składu jest najdroższe? Z mojego składu najdroższym bajerem, tym jeżdżę, tym rzadko kiedy, ale niech zostanie, nie będę sprzedawał aut, bo to się kompletnie nie pyli. 8, pierwsze kroki, ukończ 5 wyzwań listy życzeń. Teraz mi to daliście, tak? Za przeglądanie menu. Gratuluję, super, ogarnięte na maksa. Chcę zobaczyć, jak to po prostu chcę wsiąść i tylko wsiąść i tym się przejechać, nie będę tego sprzedawał. Mam to już, to niech jest, może będą jakieś konkursy potem, czy wyścigi IMX kontra jakiś tam kolejny inny Trabant. Więc sam nie wiem, weź mi to powyłączaj, ja nie chcę tutaj nic robić, tylko chcę wyjść i tym jechać. Dzięki. No ładnie to wygląda. Czy nie no, spoko autko, tak? Co prawda dałem mu gaz, to widzicie, do setki to my się rozpędzamy. Wow, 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 wow. Trochę długo, ale tyle. Chciałem zobaczyć, ogarnęliśmy. Bierzemy sobie autko. Tak, chcę wrócić. Fajna nuta przez chwilę leciała. Horizon Warsztat, tutaj moje autka. Bierzemy Audi, albo nie, no weźmy może tutaj Forda tym razem. 8, 3, 8, 4. Audi ile ma? Audi ma szybsze prędkość. Ale można by było 240, nie no dobra, zostańmy przy Audi, jednak Audicą się ścigałem, a tym bardziej, że teraz są nocne wyścigi, znaczy nie nocne, ale uliczne, do tego nocnego jakiegoś większego festiwalu, to przydałoby się faktycznie tym to ugrać. Zobaczcie, już wam pokażę, jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to chodzi mi tutaj dokładnie o to, o to. Dwa wyścigi uliczne wygrane, uliczny wygrany, coś, albo tłumacz, drugi wyścig uliczny wygrany, żeby odblokować. Nie wiem, ja to interpretuję tak, że po prostu muszę dwa uliczne wygrać i będzie wszystko ok. Ten uliczny jest już najprawdopodobniej ograny, tak? Jak to w ogóle sprawdzić?
Nie wiem. Może to już jest ugrane. Tutaj mam nowość na pewno, to sobie jego przejedziemy. W ogóle to będzie po drodze. Ten nas doprowadzi tutaj i później do tego dobijemy. Więc to jest ok. Mam wrażenie, że ten, do którego właśnie jadę, to już go jechaliśmy, ale czy to jest prawda, czy też nie? Może ktoś z was będzie pamiętał. Ja tego jakby za bardzo też nie koduję, wiecie, bo jak to mam kodować, za dużo informacji. Tu jest ten murek. Tą informację mógłbym zakodować już kilkukrotnie, bo <laughs> zawsze gdy stąd wyjeżdżam, to go muszę zaliczyć. I to jest przykre, Mateusz. To jest tak przykre, że ja wychodzę właśnie teraz z tego odcinka razem z panem Mietkiem, jeszcze skasowałeś Koenixa na zakręcie. Ja wychodzę, po prostu idę na dwór, umawiam się z kolegami, idę pograć w piłę, nie będę oglądał tych gameplay, bo to jest po prostu o dupę rozbić. Tego nie rozumiem, co ty w ogóle tutaj z życiem robisz. W ogóle idź. Co to był za pojedynek? To nie mój. Tu są jakieś zawody, nie jara mnie tu, ja chcę tym przyjechać. Prr, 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 prr. Zakręt. Tak, ja na bank to już jechałem. Ale nie wiem, czy to wygrałem. Bo mogłem tego nie mogłem tego nie wygrać. Ja przyjechałem, właśnie, to był ten, co chyba przyjechałem na trzecim miejscu. I dlatego to jest aktywne nadal, bo to trzeba wygrać. To jest różnica pomiędzy wygraniem a przyjechaniem na trzecim miejscu. Spora kuźwa. Pan Mietek by ci wyjaśnił. Wszyscy by ci wyjaśnili. Dajcie mi grać, a nie tutaj pokazujcie, jak ja podjeżdżam na parking. Ja już widziałem, jak podjeżdżałem na parking, bo sam to robiłem. Poziom trudności ponadprzeciętny. Naciągam się za bardzo. Co nie mam tu jeszcze jakieś kawy czy coś do wypicia? Nie. Jedziem! Znowu spóźniony. <laughs> Okej. Co jak co, ale wiecie co robiłem? Ładowałem baterię, te tutaj, te NIMH to są inny typ. Ładowałem w ładowarce, wróć. Ładowałem w ładowarce do paluszków litowo-jonowych, a litowo-jonowe mają napięcie 3,7, a te mają 1,2. I się mi nie chciało to naładować, ja nie wiedziałem dlaczego. I dopiero później się skapnąłem, że złej ładowarki używam. Dopiero jak włożyłem do odpowiedniej, bo ja tu non-stop to cofam, do odpowiedniej to się naładowało i to stosunkowo szybko. Także spoko. W ogóle co to tutaj jedzie na szóstej pozycji? Czy tak, na szóstej teraz? W ogóle skąd on się tu wziął? Poprzednio czegoś takiego nie było. Nie no stary, możesz mnie nie spychać. Co to masz w ogóle za auto? Daj spokój. Ja was tu prawie tym... Wow, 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 wow. Trzeba wygrać, to jest podstawa 25. Ale co jak co, jak ja zmieniłem autko, oni też chyba zaczęli coraz lepiej jechać. Nawet wtedy jak byłem tu tym Mitsubishi, to było troszeczkę, mi się wydaje, łatwiej. Tu już miałem drugą albo którąś pozycję, a teraz no zobaczcie, jest lekka bieda, ale was będę wyprzedzał. No muszę was wyprzedzać, bo jak nie teraz, to kiedy? Ja pierdziut, Mati. Okej, wziąłem go. Tu przestawiałem ten płot, pamiętam. No tak, to jest... Ej! Popchnął mnie frajer. I to bardzo. Czy na czym ja to tak poskręcałem dziwnie?
Tak, popchnął mnie troszeczkę i mi to auto jakby dziwnie tak podskoczyło. Okej, jeszcze was trzech. Dobrze, że się trzymacie razem, to już 52%. Ja to chcę bardzo, bardzo, bardzo wygrać. Jedź tam pod tą górę. No nie blokuj mnie. To jest najgorsze, jak blokują. 72. Zrobię to z tobą. Nie będziesz mnie tu blokował. Przejechałem, dobrze, zakręt w lewo, teraz nie zepsuj tego, nie zepsuj tego, powiedziałem, nie zepsuj tego, bo z naprzeciwka ktoś jedzie i jest meta, tylko oni mnie tutaj zaraz przed metą ostatnio wzięli. Jest! Zwyciężyłem, dobrze. Okej. Jeden z cięższych. Spoko. Teraz jestem ciekaw jednej rzeczy, bo jesteśmy po drodze tam do następnego i to zrobimy. Nagrody, publiki się tu niestety nie dostaje, ale to nic, poziomy się chyta przynajmniej tyle. To jest jak najbardziej na plus. Na plus. Spoko. Pokaż się, teraz chcę widzieć. Czy tak, to co wygrałem to jest po prostu na szaro i to jest bardzo fajna opcja, super, że to tak zrobili. I teraz najprawdopodobniej mam jeden wyścig uliczny do ogrania, żeby to wygrać, więc pojedziemy sobie tutaj ten. To jest chwila, moment dojechać 2 km, czyli tyle co nic.
Mate, I keep hearing funny things about an old barn with a classic car inside. You should go check it out. The car, not the barn, obviously.
<laughs> To wiem, co robimy.
<laughs> Why would I?
Jedziemy kolejny wyścig, ten jakby nielegalny, uliczny, tak? I potem zostawimy sobie tą rozgrywkę nocną, ten o północy, północną, o północy, to co właśnie próbuję odblokować. Zostawimy sobie na początek kolejnego odcinka, a po tym wyścigu pójdziemy po prostu poszukać tego kolejnego zapomnianego klasyka. To może być naprawdę fajna rzecz. Tym bardziej, że mam ich ile teraz? Już chyba 3 sztuki, tak? Brakuje mi łącznie 7, ta będzie czwarta. To wskutek jakby przechodzenia tego trybu fabularnego tutaj te klasyki się pokazują, tak? Więc to jest tam jakoś oskryptowane, kiedy mi się to ma pokazać. Ja pierdziu, jeżdżę jak... Masakrycznie jeżdżę, okropnie. Dzisiaj już mi to nie wychodzi za bardzo. Wyścig uliczny, ucieczka z lasu deszczowego. Serio? A z kim? Może to na czas zróbmy. Zróbcie to na czas, żebym nie musiał truć dupy tym innym, żeby oni mi nie truli dupy. Mi trują non stop. Nie? Synchronizacja drivatarów, czyli będę miał 11 złamasów na drodze przed sobą najprawdopodobniej jeszcze. Ale to nic. Aha, i jeszcze w dodatku pada. Spoko. Okej. I znowu mi pokazujecie, jak parkuję. Super, super. Jestem z tego przeszczęśliwy. Przeciętny, bo przegrałem, więc one more time. Rozpocznij zawody. Przegrałem, byłem na drugim miejscu, jeden typek mi został. Nie, ale fajnie ściągnęło tą wodę. Jeden typek mi został, on ma ewidentnie szybsze auto, tamten żółty, co jedzie z przodu. Naprawdę, przyspieszenie, wszystko, prędkość maksymalną, daje sobie radę. Robi w nim po prostu co tylko chce.
Ci mnie blokują. Gdzie tu jeżdżę po trawie. <laughs> No, a mówiliście mi, tu jest ten zakręt. Aj, pierwszy raz na nim wypadłem. W sensie, jak jechałem za pierwszym razem to. Dobrze, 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 dobrze. I znowu te ziomki tam są. Znowu ten żółty. Z nimi było wszystko ok. On na zakrętach nie do końca tak daje rady, ale tak to ma o wiele szybsze autko. Nie ten. Ten co został. Ej, dobra, został, wyprzedziliśmy go. Może teraz na ciebie przeszły te umiejętności. Raczej bym tego nie chciał. Na tego przeszło. No zobaczcie, żółty mnie też dogania. Mają lepsze te wozy. Ale to nic, dobra. Zacznę się przedrzeć na pierwszą pozycję i ją utrzymać. Bo to na przeciętnym to chyba powinienem przejść bez problemu. Okej, dobra, troszkę uratowałem sytuację, bo już bałem się, że pójdę po tych zakrętach dziwnie. W ogóle brałem to od wewnątrz. Aj, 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 hamuj, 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 dobrze. Ślizga się to auto, jak słuchajcie, jak zjeżdżacie z góry, jeszcze jest popadane, to naprawdę się ślizga, jak się przesadzi. Trzeba pilnować hamulca, wszystkiego. Uślizg to nie jest to, co lubię. Wredna sprawa! I zmienimy później na Forda i Fordzikiem, bo Forda dawno nie widziałem, ładny jest. Wiecie co? Przestraszyłem się, bo na minimapie widziałem, jak on się zbliża. Cofniemy sobie jeszcze. A później na sam koniec najgorzej, że jest prostka. I ta prostka jest o tyle zła, bo ona jest bardzo długa. Oni mają szybsze te wozy i mnie dogonią. Trzeba się pilnować już. Czekaj, ja tak mniej teraz będę gadał. Mniej będę gadał, bo się muszę skupić, żeby to ugrać. Jeszcze wycofaj. Jeszcze, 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 jeszcze. Okej. Okej. I teraz pilnować, żeby mnie nie dogonili. Chyba mnie nie dogonią. Nie no, troszeczkę przewagi sobie zrobiłem. Jeśli nie popełnię jakiegoś głupiego błędu. Patrzcie, jest, już jedzie, już jedzie skubany. Nie puszczę cię, chłopie. Meta, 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 moje, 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 moje. Okej. Zbliżał się, to widziałem na minimapie. Okej, udało się. Wygrałem to zdecydowanie słabszym samochodem. Trzeba coś zrobić, trzeba zainwestować hajs w autko. Może niekoniecznie w ulepszanie tego, bo za dużo mi to chyba nie da. Trzeba po prostu kupić nówkę, Chevrolet. Albo 100 tysięcy byłoby lepsze. Lotusa dostałem, ej! 111S, odbierz. Spoko, zauważyliśmy, że używasz tego po raz... Tak, używam po raz drugi, bo musiałem niestety, ale wziąć i powtórzyć. No, proste. <clears throat> Idziemy do garażu, zobaczymy.
In the shop today, this bloke comes up to me, gets right up My face says he's got a message for you.
What?
One race, head to head, midnight tonight. He's staked his car if you can beat him. How cool is that? I felt like I was in one of those movies.
Awesome. BMW M3? What the fuck? O co chodzi, chłopie? Darujmy, teraz nie chcę się z tobą ścigać, zrobimy to sobie na początku kolejnego odcinka. Chcę na pewno wrócić po samochodziki, czyli tutaj przejdźmy do salonu, o tak, zobaczyć na tego Lotusa, ile on jest wart, ile tak naprawdę na tym losowanku zarobiłem, czy też nie zarobiłem. Pokaż Lotus. 32! Chyba sobie jaja robicie. Ale słabo wsiąść do samochodu. Jedziemy, wiecie co? Szybką podróżą sobie skoczymy i poszukamy tamtego zapomnianego wozu. Au, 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 wyjdź, tak, bo kombinowałem, gdzie to teraz znaleźć. Pokaż, mapa świata. To jest jako tako kawałek. Właśnie, ja sobie zrobię tutaj szybką podróż. Można? Za ile ona będzie? Szybka podróż, 8600. Spoko, poprzednio było 9, ale rozbiłem dwie tablice chyba tej szybkiej podróży i one przez to ujmują. Ale 8000, no nie chce mi się tam jechać. Na odcinku jeszcze w dodatku, słuchajcie, to wolę. <clears throat> Wolę. Czy tu będzie jakaś szopa? I don't know, poszukamy. Wolę już zapłacić, a słuchajcie, odcineczek troszeczkę, żeby przyspieszył. Brawo! Nie no, w sumie mogłem tu Mitsubishi wziąć. I co jak co, ale ten Ford się aż dziwnie, strasznie trzyma tej drogi. Naprawdę. Lepiej niż to Audi momentami.
All right, Horizon.
Przynajmniej na takim terenie.
This next one is a skills zone. Now I'm gonna hit you with
Zmieńcie stację. Hop, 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 hop. Dobrze, jesteśmy.
your block party was spinning. Listen up. Horizon, you gotta do me a favor. This guy told me there's an old red RV muscle car sitting in a garage around here somewhere.
Nie, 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 nie rób tego i straciłem. Zrobiłem taką piękną beczkę.
He was kind of weird with me.
Właśnie, beczkę, no.
I don't know whether he was straight up about it.
Widziałem gdzieś przez chwilę jeszcze tutaj ten
How about you go look for it? And if you listen, Doug, it's not that I don't trust you, man.
garaż. Już go nie widzę.
<laughs> It's just, how about I spin another track here?
Ale jak tu pojeżdżę, to się zaraz gdzieś ujawni. Na bank. Tak zawsze jest. Czekajcie, jeszcze w lewo zahaczę. Żeby na pewno tu niczego nie ominąć, ale raczej nie. Jakaś jedna byle jaka szopa tu gdzieś musi stać. Tam coś jest? Co to? Są jakieś zabudowania, uwaga, powiedzcie, że to to. Tak jest. A w środku co? Entuzjazm mojego kolegi, który to naprawia, jest nie do podważenia.
Shall we?
To jest...
It's a Holden Monaro GTS 350, 5.7 litre V8, circa 1973.
Znam to.
Sorry, it's just this is an emotional moment for an Australian.
I wy sobie go tak po prostu możecie wziąć, tak? Fajne w życiu. Spoko. Są porzucone, to bierzemy.
I'm taking the Monaro back to the shop. I just need some time alone with this thing. You can have it soon.
Dzięki, super, że mi pozwoliłeś to odebrać. Ja widzę coś ciekawego na wprost. Jakiś P. Co to jest za dziwaczne oznaczenie? Przebije się przez ten las? Powiedzcie, że tak. Jednak nie. <laughs> Aj, trafiłem na grube drzewko. To jest jakiś P, nie wiem, mi to tylko podpowiada, że jakiś parking czy coś. Zaraz się dowiemy, co to takiego daje. Hopanie. Ej, no to jest faktycznie ewidentnie jakieś P dziwne. Co wy mi chcecie powiedzieć? O co tutaj chodzi? Stop. Zlot samochodowy lotnisko. Wejdź, aby wziąć udział. Proszę bardzo.
This is the car meet. People showing off custom paint jobs, people swapping tuning tips, people drag racing on the airstrip dirt. Horizon is about people too, you know. Lovely car mad people.
<gasps> Mogę wybrać! Ale jaja. Cio, cio, już jedziemy. Zaraz, coś tu ogarnę. Ale ładny Dodge. Tutaj mamy JO. Mogę jechać czym chcę. Tym bym chciał. Projekt niedostępny, tuning niedostępny, samochód niedostępny. Was pogrzało. Rozpocznij sesję online. Ej, ale to już laczy tutaj. Ja nie mogę. 20 klatek. A to? Też projekt niedostępny. Co ja mogę tylko swój wybrać wózek? Rozpocznij sesję online. Dobra, i to zrobimy na początku kolejnego odcinka. Ja tutaj sobie zostawię, tu to będę miał zapisane i zobaczymy. Pobawimy się troszeczkę w online, zobaczymy, czy ja w ogóle daję jakkolwiek rady, czy cokolwiek tam umiem zrobić, jak z moimi umiejętnościami też jest i się okaże. I teraz to tyle. Trzymajcie się. W outro będziecie mieli adnotację do kolejnego odcinka, jeśli już jest dostępny. Inne serie na moim kanale także trwają. Nie wiem, może już ta mafia jest, zależy kiedy wam puściłem ten odcinek, a jak nie, to wkrótce. Do tygodnia na pewno, na pewno, na bank. Trzymajcie się. Strzała, cześć.